Siemanko, z tej strony Frokxi. Dzisiaj zagramy sobie w Minecraft The Walls. Już sobie wybieram klasę i zaraz zaczniemy grać. Jestem na serwerze M S G, do którego I P będzie w opisie. I runda się zaczęła, więc w The Wallsy chyba um, chyba każdy umie grać. No dobra, nie wiem czy każdy. No to wytłumaczę. Jest piętnaście sekund na przygotowanie się do gry, a potem spadają takie ściany. O! Spadają takie ściany i, i możesz się bić z innymi osobami i wszystko wypada ze stone'a. Jak widzicie, tu nawet pisać trzeba. A nie, tu nawet się nie da rozwalić tych surowców. To... O, trafiłem na żelazo, trafiłem na złoto, trafiłem, trafiłem na skrzynkę niespodziankę. Już... O! dziesięć żelaza, ale to mi ułatwi grę. Trafiłem na złoto. Uj. Okej. To ja... O kurde, nie mam craftinga. Dobra, może kto inny ma. Komuś podwędzę. Znaczy nie podwędzę, tylko... Ale mi fajerwerki te wystraszyły. Bo znaleźli skrzynkę niespodziankę. Trafiłem na złoto, na kolejne złoto. Żelazo! Złoto! O Jezus, lawa. A! Palę się, nie! Nie! Kurde, nie! A! Kurde. O. No. Eh, tu już wbijam na arenę. Czemu nie mogę? O. Wbiłem już na arenę kolejną, więc nic takiego. Znowu wezmę klasę. O, jaka mapa? O nie, nie widać.
A, dobra, z tej strony widać. To jest chyba jedna arena tylko. Znowu ta. Idę po... Muszę... Teraz będę pamiętał. Najpierw muszę wziąć drewno. Ciekawe, czy tu jest jakaś inna klasa możliwa do wzięcia, a nie tylko górnik. Jaki? Jaki shitstorm? No to, to jest druga arena na te... Druga runda na tej arenie. Chciałem powiedzieć druga arena na tej rundzie. Dobra. Tu chyba będę mógł kopać. To jest sklepik. Blitz Star. Tak. Tu jakieś wybuchy słychać. Ła! O! Chyba nie tak głęboko tu nawet. Ale już giną. Bo, nie, bo, bo ci niebiescy, a my jesteśmy czerwoni. Znaczy chyba. O, trafi... O, trafiłem na skrzynkę niespodziankę. Widzę T N T, snowballe i te. No, to się nazywa. Dobra, nie wiem, jak to się nazywa. Te, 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 te. Deski. Jezus, nie mogłem się wysłowić. Okej. Hop, hop, hop. Zaraz będę miał na... No rzeczy już będę miał zaraz. Chyba mogę zejść na dół. No. Dobra, jak już mam ekwipunek, zrobię pochodnie. No. Gdzieś wpadłem. Okej, tu mogę kopać. Zaraz chyba powinienem złapać jakieś żelazo albo coś. O, złoto. Złoto też dobre. O, skrzynka niespodzianka. Więcej desek. Jest dziesięć żelaza, tak jak w poprzedniej rundzie, i dziesięć śnieżek.
Czemu oni ciągle wybuchają coś? Może... A! Jezu! Nie wiedziałem, że to od razu wybucha. O, żelazo. Okej. To zrobię teraz sobie crafting. Postawię go tutaj. Dobrze, że w okolicy nikogo nie ma, to mi nie zabiorą rzeczy z pieca. Tab. W jakiej jestem? O nie, jestem w czerwonych. Lol, nas jest najmniej. Nie, nie, skrzynka. Z tego zrobię to. Klatę. Zrobię jeszcze miecz. Żelazo oczywiście. Okej. Może coś mi się przepaliło. Sam. Zaraz będę miał kolejne. Okej, cztery. Teraz zrobię buty. Dobrze, że mam jakieś bloki. Będę mógł sobie zrobić jakąś wieżę albo coś w tym stylu. Okej. Uciekaj! Wow! O, coś znalazłam? O, jest żelazo. Się przyda na czapkę. Trzy. Nie. Jeszcze to. Jeszcze pokopę. O, mam żelazo. Węgiel. To się przyda. Jeszcze złoto. O, żelazo lepiej niż złoto. Więcej żelaza. Więcej żelaza. Żelazo. Co? Ile? Miał dziewięć, to zrobię spodnie. Jeszcze dwa wykopę.
Po prostu powinienem na jakieś żelazo wpaść. No nie ma żelaza. Lol. Lol. Czemu fajerwerki? O, żelazo. Bo będę miał wszystko z żelaza. Hop, hop. Jeszcze jedno żelazo. Proszę. O. O, jeszcze jedno. To nie wiem. Teraz sobie spodnie. To mi zostaną dwa. A ile mam? A, dobra, to mi idealnie starczy na wszystko. Jeszcze tylko czapka. Mam śnieżki. Spoko. Ale mi swędzą plecy. W sumie kowadło. No, T N T. Koks. Okej. To teraz zrobię... Nie. Czapka. To tu wyrzucę te wszystkie niepotrzebne rzecz, rzeczy. Hop, kilof mi się chyba nie przyda. Też mi się nie przyda. Mi się nie przyda, wezmę tylko to. A, to nic nie ma. Już mogę wychodzić na powierzchnię w sumie. Zaraz chyba powinien być start tej rundy. Tam widzicie zresztą na map, na minimapce, że, że tu są ściany, że pomiędzy tymi ścianami jest lawa i można wpychać do tej lawy. Za to też się otrzymuje te monety. O, głowy. Spoko. Co to jest? A. Więcej głów. To miał łuk i jakieś strzały. Dobra, nieważne. Mam śnieżki. Będę mógł wpychać do lawy. Tylko co porobisz przez ten czas?
Tu mam jakieś coś. Kolejne. To jakieś się robiło chyba z węgla. Te. Te. Płyty. Mógłbym coś wpuścić. Aha, tu gościu zrobił sobie zejście do kuchni. Nie wiem, co mogę robić przez ten czas. Ciekawe, czy mógłbym rozwalić T N T ścianę. Spróbuję, ale wątpię, żeby to się udało. O Jezus, po co zostawiłem kilof? No dobra, będę musiał bić ręką. Jeżeli da się bić ręką. Dobra, idę. Nie idzie mi. To było wyjście chyba nawet. O, lol. A, tam jest wyjście, okej. Mogę jedzonko zebrać. Słyszę konia? Czy krowę? Nie wiem, ale słyszałam. Takie typowy dźwięk dla konia. No słyszycie? Znowu. Au. Aha, czyli nie mogę się przez to przebić. Jeszcze mam trzy minuty. Słyszę krowę. Słyszę, ale nie widzę. Jedzonko w sumie mam. Bo jest zejście do jakiegoś cave'a.